Czyszczenie piekarnika to palący problem? Każdy chce to zrobić szybko, skutecznie, bez szorowania. Za mnie to robi Grillwin. Czytamy etykietę, opróżniamy piekarnik i do dzieła. Przecież tu jest bardziej nakruszone niż w chlebaku. Pod uszczelką też są zabrudzenia. Nie bójcie się zdejmować uszczelek, są sprytnie zamocowane. U mnie boki są zdejmowane, natomiast tył nie da się wykręcić. A to protip na plecki. Zwykłą wodą przyklejamy ręcznik papierowy. A teraz to, co czyściochowe tygryski lubią najbardziej. Dla mnie ważna jest prostota w użytkowaniu. A aktywna piana tylko potwierdza działanie tego środka. Zobaczcie, ten tłuszcz topi się od samego patrzenia. Teraz pozwalamy chemii pracować, czyścimy uszczelkę, szyba jeszcze czeka, bo będzie sporo kapać. I jak? Zadziałało? Oczywiście, że tak. Zatłuszczenia ściekają, przypalenia się rozpuszczają. Nie bójcie się poprawić miejsca, które było nawarstwione. Hapwin ma dozownik, który można również stosować miejscowo. Nie musi pryskać na wszystkie strony. Mycie szybki jest szybkie, a do płukania wystarczy woda. To dozownik do kwiatków, ale dzielnie działa. Nie zapomnijcie o zakamarkach. I mogę się cieszyć piekarnikiem, który praktycznie wygląda jak nowy. Tak jak mówiłam, szybko, skutecznie, bez szorowania. Preparat Hapwin do grilla kupicie na hapwin kropka p l. Zaoszczędziłam mnóstwo czasu.